40 miliardów w rękach samorządowców, czyli najbliższej władzy ludziom, na pewno zmieni oblicze polskich miast, miasteczek i metropolii. To jest gigantyczny taki impuls do przodu.
Rozpoczynamy wdrażanie części pożyczkowej Krajowego Planu Odbudowy. Dzisiaj ten pierwszy krok, czyli umowa na zieloną transformację miast.
To jest szansa na to, żeby miasta zamienić w miejsce przyjazne naprawdę dla życia, zdrowe. To już nie są czasy na zabetonowane, szare, brudne miasta. Nikt w takich miastach nie chce w Polsce mieszkać. Polacy chcą mieszkać w miastach, gdzie jest czyste powietrze, czyste źródła energii i na to są pieniądze. Chcą mieć miasta, w których mają cichy, bezemisyjny transport, na to są środki. Chcą mieć miasta, w których mogą swobodnie i bezpiecznie jeździć na rowerach i na to są środki.
To będą pożyczki dla samorządów przede wszystkim, ale nie tylko, bo też dla spółek komunalnych, szkół wyższych, instytucji kultury, także dla podmiotów prywatnych. To są środki ogólnie w wysokości 8,9 miliarda euro, czyli około 40 miliardów złotych. Pożyczka może być udzielona na czas do 20 lat, z możliwością karencji do 24 miesięcy, oprocentowana poniżej wartości rynkowej, czyli albo na 0%, albo na 1%, z możliwością też umorzenia kapitału do 5% w niektórych przypadkach. Cały instrument wdraża Bank Gospodarstwa Krajowego. Należy się zgłaszać do naszych regionów w całej Polsce. Mamy 16 regionów. Wszystkie informacje są dostępne na naszej stronie internetowej, a nabór rusza tak naprawdę w ciągu kilkudziesięciu minut od teraz, czyli dzisiaj jeszcze. Misją Banku Gospodarstwa Krajowego jest wspieranie społeczno-gospodarczego rozwoju kraju i bardzo duży nacisk kładziemy na ten aspekt społeczny właśnie, to znaczy nie tylko stricte na rozwój gospodarki, ale także na rozwój społeczeństwa, kapitału ludzkiego i kwestie ekologiczne.